Zmiany w The Voice of Poland przyciągają uwagę widzów jak nigdy dotąd. Nowa edycja, która rusza już 7 września, zapowiada się jako prawdziwa rewolucja. Czy w programie pojawi się jeszcze nowy prowadzący lub prowadząca? The Voice of Poland to program, który od lat cieszy się niesłabnącą popularnością wśród polskich widzów. Każda edycja przynosi nowe emocje, utalentowanych uczestników i niezapomniane występy. Tym razem jednak 15. sezon muzycznego show zaskakuje już na etapie przygotowań. 15. Edycja The Voice of Poland już niebawem. Nowy sezon The Voice of Poland zbliża się wielkimi krokami. Premiera 15. edycji popularnego programu muzycznego odbędzie się już 7 września na antenie TVP2. Widzowie z niecierpliwością oczekują na powrót tego emocjonującego show, które przez lata zdobyło ogromną popularność w Polsce. W najnowszym sezonie nie zabraknie wielkich zmian czy spięć między nowymi jurorami, które mogą zaskoczyć nawet najbardziej zagorzałych fanów. Skład jury został niemal całkowicie odświeżony, co wprowadza nową energię do programu. Na fotelach trenerskich zasiądą Thompson i Baron, którzy od lat są związani z The Voice of Poland, Lanberry oraz powracający po przerwie Michał Szpak. Do tej grupy dołączy również debiutujący w tej roli Kuba Badach, dla którego będzie to nowy rozdział w zawodowej karierze. Zmiany dotyczą nie tylko jurorów, ale również gospodarzy programu. Paulina Chylewska, Maciej Musiał oraz Jan Dąbrowski, który został ogłoszony kilka dni temu, to trio, które poprowadzi 15. Edycję. Oznacza to, że z programem pożegna się najprawdopodobniej jedna z jego najbardziej rozpoznawalnych twarzy, Tomasz Kammel. Czy to koniec rewolucji w The Voice of Poland? Na to pytanie odpowiedź znajdzie się już wkrótce.
To nie koniec zmian wśród prowadzących, choć ogłoszono już nowych prowadzących, to nie oznacza, że TVP odsłoniła wszystkie karty. Telewizja Polska na swoim oficjalnym profilu w mediach społecznościowych zasugerowała, że lista gospodarzy 15 edycji The Voice of Poland może nie być jeszcze zamknięta. Pod zdjęciem przedstawiającym Paulinę Chylewską, Macieja Musiała i Jana Dąbrowskiego pojawił się tajemniczy komentarz, który rozbudził wyobraźnię fanów programu. Rozwiń, internauci szybko zaczęli spekulować, kto jeszcze może dołączyć do grona prowadzących. Wśród najczęściej wymienianych nazwisk pojawiła się Barbara Kurdej-Szatan, która przez wiele lat była jedną z ulubionych prowadzących tego show. Inni natomiast wyrazili nadzieję na powrót Tomasza Kammela, uznawanego za twarz programu. Super, co wy wyprawiacie, po co te zmiany, zapewne KurdejSzatan, oby Tomasz Kammel, to twarz tego programu. Sprawdź, zastąpiono go młodszym. Rafał Brzozowski podsumował zwolnienia w TVP, fatalnie. Niepewność co do ostatecznego składu prowadzących dodaje emocji przed nadchodzącą premierą. Czy do zespołu dołączy czwarty prowadzący? A może TVP szykuje jeszcze większą niespodziankę? Wszelkie wątpliwości zostaną rozwiane w dniu premiery 15 sezonu The Voice of Poland, jednak już teraz wiadomo, że ten sezon będzie pełen niespodzianek.